Widzowie, ktoś dzwoni do mnie dzwonkiem, co tu się dzieje? Kto mnie budzi? Kto mnie budzi? Widzowie, powiedzcie mi, kto mnie budzi? Jestem bardzo, bardzo ciekawy, kto jest taki normalnie złośliwy. Smileslow!
Niko, Niko, coś jest u mnie pod domem!
Co? Coś jest u ciebie pod domem? Ale jak pod domem? Przecież u ciebie pod domem nic nie ma.
Szybko chodź sprawdzić!
No dobra, no to chodźmy, no i idź, prowadź, prowadź, zobaczymy, co jest u Smileslow w domu. Widzowie, Smileslow mówi, że jest u niego coś pod domem i normalnie coś się kryje i mu stuka i puka i nie wiem, co jeszcze robi i że to jest straszne i że mam mu pomóc. No dobra, no pomogę ci, a gdzie ty mnie tu prowadzisz? No dobra, no jedziemy, jedziemy, no dobra. No prowadź, prowadź, Smileslow, prowadź, no dobra. Ej, czekaj, czekaj, słyszysz? Rzeczywiście coś puka i stuka, ale czekajcie, skąd to puka? Z piwnicy? Smileslow, gdzie masz piwnicę? Prowadź, prowadź do piwnicy. Dobra, dobra, jedziemy. Dobra, zobaczmy, widzowie, no bo tutaj jednak coś puka nam w tej piwnicy. Ej, co to jest, Smileslow? Wow, jakieś dziury. Wow, od kiedy ty takie dziury tu masz, Smileslow?
No nie wiem, pojawiły się dzisiaj rano.
Nie, no to jest jakieś niepojęte, jo cię kręcę. O, dobra, wiesz co, Smileslow, ty tu zostań, ja tam zejdę. A lepiej, widzowie, wpadajcie, a smileslow.pl. Zobaczcie, jakie super rzeczy tutaj są, takie normalnie wszystkie super bluzy, super koszulki. Nawet ja jestem na tej koszulce, zobaczcie, zielona koszulka ze mną, ja tu jestem, widzicie? Więc jeżeli chcecie takie koszuleczki, to wpadajcie na smileslow.pl. Smileslow, dawaj mi jakąś zbroję i mieczyk, ja tam wchodzę i ci pokonam te potwory, czy co to tam jest, ale ja cię kręcę, jakie dziwne. O, dzięki za mieczyk. Zobaczcie, jakie one są głębokie, jakie czarne. Nie wiem, co to w ogóle ma oznaczać, ale dobra, dawaj zbrojkę, jeszcze to budziki, hełmik daj jeszcze, dobra, mam hełmik. Smileslow, zostań tutaj, ja tam zejdę i je pokonam, okej?
Dobra, Niko, tylko uważaj na siebie.
Dobra, no to jedziemy w pierwsze miejsce. Uff, widzowie, trzymajcie kciuki, dajcie łapkę w górę dla odwagi. Jedziemy, 3, 2, 1, hopo! Wow! Ej, gdzie ja jestem? Widzowie, zobaczcie, jakiś tunel w ogóle podziemny. Gdzie ja wszedłem? Co tutaj się dzieje? A, no bo my jesteśmy pod ziemią, pod domem Smileslowa. No właśnie, dlatego jest taki tunel. Ej, co to tutaj się dzieje? Co ten Smileslow tutaj ma? Ja cię kręcę, jakieś takie rzeczy, co się walą. No czekajcie, raz. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy i teraz tu. Dobra, czekajcie, dobra, jedziemy, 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 jedziemy i teraz tu. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy i teraz tu. Wow, ale prawie dostaję i tu. Wow. Dobra, jestem i jest. Dobra, przeszedłem tą pierwszą przeszkodę. Ja cię kręcę. Mega ciężkie, mega ciężkie, ja powiem. Dobra, otwieramy drzwi i teraz co to są za jakieś dżownice? Dobra, przejdziemy tędy. Dobra, opa, dobra, tędy. Jedziemy, dobra, dżownica raz, jedziemy dalej. Wali dżownica tu, jedziemy tak, o, zobaczcie, slalomem, slalomem, zobaczcie, jaki jestem, zobaczcie, pyk, czekam. Okej, slalomikiem, slalomikiem. A, dobra, wow, walnęła mnie w stopę. Ej, uwaga! Uj, dobra, czekajcie, tutaj trzeba jeszcze przejść. Tu, a, dobra, trzeba przejść tędy i tędy jestem, dobra.
Na całe szczęście. Ej, tam są jakieś kraty. A tutaj piły mechaniczne! Nie no, gdzie ja jestem? Masakra. Przechodzimy sobie piły, raz, dwa, rach, ciach, żeby tylko nas nie dotknęły. Uwaga, tutaj kręcimy sobie, tutaj, dobra, tędy se pójdziemy. Wow, a tam jaki duży skok. Ej, przecież ja tam nie przeskoczę, widzowie. Wow, uwaga, tą piłę, dobra, idziemy tędy, tutaj. Ta piła jeszcze, okej. To jest Mimic Dweller! Co on tu robi? Dobra, Mimik, dawaj, chodź tutaj. Rozwalę cię, Mimic Dweller. Nie masz ze mną szans, nie masz ze mną szans, szans, szans. Dobra, dobra, tutaj bom, bom, raz, dwa. Okej, rozwalamy go tutaj w kolanko, w kolanko, w kolanko. Zobaczcie, jak go bije. Dobra, dobra, proszę bardzo. Raz, dwa, raz, dwa i teraz o, masz, raz, dwa i trzy i palaj. Padł 1-0 dla Niko. Tak jest, wygrywamy, jest pierwsza dziura pokonana. Jakie tu są płomienie w ogóle. Pierwszy tunel został pokonany. Zobaczymy, jakim w ogóle są dalej, bo tam są trzy, więc zostały jeszcze dwa. A tutaj co jest? A, wyjście chyba, dobra, to lecimy szybciutko. Rachu, ciachu i wyjście! Dobra, wyłożę i jestem. Cześć, smileslow, pokonałem pierwszą dziurę. Powiem ci, wiesz co, tam był Mimic Dweller!
To mimik pod moim domem?
Naprawdę nie kłamię, naprawdę ci mówię, tam był Mimic Dweller, a tutaj jeszcze dwie dziurki zostały, więc ja wchodzę, dobra? Teraz wejdziemy do tej fioletowej, dobra, widzowie, trzymajcie kciuki i lecimy dalej, opa! Wow, jestem! Przeszedłem do kolejnego tunelu, a co tu się dzieje? Jakieś kraby? Jakaś rafa koralowa, co tutaj się dzieje, widzowie? Ja cię kręcę. Co tutaj się dzieje, widzowie? Nie mam zielonego pojęcia. Tu jest jakaś skrzynka. Ej, jaka skrzyneczka, ale ja mam wszystko diamentowe, to wezmę tylko jabłuszko i sobie zjem. A tutaj co to za kraby? No nie mówcie mi, że będę musiał z nimi walczyć. Ej, ten mnie walnął, ten krabik. Dobra, wchodzimy sobie tędy. Ej, poczekajcie, no bo... Ej, ten krab będzie mnie chciał bić! Dobra, krabie, chodź tutaj, nie ma problemu. Raz, dwa cię normalnie rozwalę. Te małe krabiki też mnie biją. O, ja cię kręcę, dobra, dobrze, że zjadłem złote jabłuszko, to będę mógł z nich pokonać. Dobra, a masz, a masz, o cię kręcę, dobra, chodźcie tu kraby. Masz, a masz, krabie, a masz. Dobra, jeden padł, dobra, dobra, pyk, pyk, dobra, rozwalamy kolejne kraby. A masz, duży krabie, a masz, a masz, a masz. Dobra, jeszcze te malutkie. Wypadł malutkie, nie będziecie mi bić. Dobra, dobra, walę, rozwalam je, rozwalam je, rozwalam je, rozwalam je, rozwalam je. Dobra, rozwalam, ale w nie walę, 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 walę. Ale jakich jest dużo! Co ich tyle jest? Wyjdź stąd ode mnie. Dobra, tutaj, tutaj, ale jak cię kręcę, jakich dużo jest. A ten rozwalony, ten rozwalony, ten też rozwalony. Jeszcze jakiś został? A masz. Dobra, kraby rozwalone, możemy iść dalej. O, zamknę drzwi za sobą, poczekajcie. Dobra, zamknąłem. A tutaj to co to jest? Wow! Ej, zobaczcie, widzowie, ja latam, ja latam! Uhu, zobaczcie, ja latam, ale fajne. Uuu! Dobra, i tutaj jestem teraz tu. Skaczemy sobie dalej, hopa, wow! Ej, wow! Ej, jakie fajne, to było mega fajne. Dobra, teraz co? Aaaa!
Co to było, widzowie? Jakie szybkie! Nie no, masakra. Co to w ogóle było? Tu jakiś... Co to jest? Siekiera? Poczekaj, no muszę wziąć siekierę i to rozwalić. A, jakieś świnie z tego wyszły! O co tu chodzi? O co tu chodzi? Jakieś świnie! Dobra, te też świnki rozwaliłem. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie ma świnek, nie ma świnek. Zaraz pozbędziemy się wszystkich świnek. Proszę bardzo, i ryciach. Dobra, wszystkie pokonane, możemy iść dalej. Co tutaj dalej jest? Jakieś takie szczury, ja to pomijam, nie będę się z tym bił. Dobra, tutaj lecimy, zobacz. Ej, i tu jest jakieś błoto, o co tu chodzi? Zobaczcie, jakie straszne. Co to w ogóle jest? Dobra, mniejsza, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj jest. Wow, o, tu mega dziwnie wygląda. Ale dobra, idziemy tutaj tędy, skaczemy sobie. Ciach, rachu, ciachu. Dobra, dobra. Idziemy dalej, tu jakaś zbrojka leży, ale ja tego nie potrzebuję. Ja mam diamentową. O, drugi mieczyk, proszę bardzo, biorę. Dobra, idziemy dalej. O, co to jest? Co to są za ludziki? Ua, jakie dziwne w ogóle! Dobra, idziemy, pokonaliśmy dwa. Jedziemy dalej, proszę bardzo, proszę bardzo. Hit, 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 hit. Dobra, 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 walimy tego. A, pięknie, pokonani. A tutaj co, motorki? Ej, widzowie, na motorkach będziemy... A czekajcie, bo siadłem na kierowcę. Dobra, jedziemy na motorkach! Woohoo! Ej, ej, podpaliłem się! Palę się! Wow, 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 co tutaj się dzieje? Jaki ja jestem szybki! Uuu, ale szybko jadę, widzowie! Uhu, uhu. Dobra, jedziemy dalej! O, dobra, jedziemy. Aaaa! To jest Rumi! Rumi z Demon Hunter! Zobaczcie, widzowie! Dobrze, jestem na motorku. To normalnie będę mógł ją pokonać. Ty, Rumi z Demon Hunters, jesteś? Zo, cię rozwalę! O masz! Tutaj, a nie dogonisz mnie na moim motorku. <laughs> Ha, dobra, dobra, nie będziesz gonić. Dobra, uwaga, teraz wysiadamy. Dobra, dobra, odwracamy się i teraz walimy się z nią. Raz, dwa, raz, dwa. Dobra, cyk, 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 cyk. Zobaczcie, jaki jestem szybki, jaki jestem szybki. Rach, rach, po kolanach, po kolanach, po kolanach ją, po kolanach. A masz, a masz, a masz. Nie macie. Zaraz się rozwalę, a masz, a masz. Kolanko, w kolanko, w kolanko, w kolanko, dobra. I teraz cyk, raz, dwa i dawaj, pokonuję cię. Pokonaliśmy ją! Tak jest, a tu jest wyjście. Dobra, Rumi pokonana, już pokonaliśmy dwa takie zejścia w dół pod ziemię, pod dom Smileslowa z trzech, więc został nam ostatni. Mega ciekawe, co to będzie. Dobra, lecimy, widzowie! Juhu! A, wychodzę, dobra. Siemanko, smileslow! Wróciłem! Pokonałem już dwa potwory, które były normalnie w tych takich tunelach, w zejściach podziemnych. Więc wiesz co? Pokonam też trzeciego, nie ma problemu. Pójdę do niego normalnie na dół i go pokonam, żeby smileslow miał wreszcie spokój.
Tak, dawaj, Niko, jeszcze jeden i po sprawie.
Widzę, że się cieszysz, więc schodzę i tutaj wejdę w tą ostatnią dziurkę. Zobaczymy, co tam będzie. Tak jest, smileslow czeka na mnie, więc a ja wchodzę!
Wow, jestem! Wow, gdzie ja jestem? Co to w ogóle jest? Zobaczcie, jakaś fioletowa woda, nie wiem, o co chodzi, ale tutaj sobie przeskoczę, dobra. Jadę sobie tędy, tutaj, ciach, tutaj tędy i teraz skoczymy tutaj, dobra, teraz tutaj, tutaj, tutaj i tutaj jesteśmy, przeszliśmy. A tutaj co to za zapisane? Znajdź sposób, aby przejść dalej. Znajdź sposób, aby przejść dalej. A po co mi ta świeczka czerwona? Nie no, widzowie dali mi lizaka, to jest lizak, patrzcie! Lizak, <laughs> ale fajny lizak. Znajdź sposób, aby przejść dalej. Co by tutaj zrobić? Ej, ja widzowie wiem, ja już kiedyś takie rzeczy robiłem. Patrzcie to, robimy tak, rozwalamy i stawiamy szybko. I przechodzimy. Aha, zobaczcie. Ale easy, easy, easy. O, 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 woda, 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 woda leci, woda, poczekajcie, zasypać to trzeba. Uuu. Dobra, na całe szczęście zasypałem to, z tej strony też zasypiemy. O, dobra, i jest wszystko naprawione. Nikt nie jest stratny. Dobra, teraz trzeba przejść jakiś labirynt. Ała, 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 ała. Dobra, dobra, przechodzimy sobie dalej, labirynt. Ała, ała, ała. Nie, no dlaczego tu jest jakiś labirynt, gdzie kłuje w stopy? Ja nienawidzę takich rzeczy. Au, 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 au. O, przeszedłem. <laughs> Na całe szczęście, dobra. Wow, pokonaj potwory, aby zdobyć klucze i przejść dalej. Ja cię kręcę, jak ja to zrobię teraz w tym momencie, żeby przejść tu dalej? Wiecie co, widzowie, ja troszeczkę się stresuję, ale dobra, przyjdziemy sobie tutaj. O, dobra, jestem tutaj, tędy, przechodzimy sobie, dobra. Tylko najpierw może znajdziemy wyjście. Gdzie jest wyjście? Poczekajcie, wyjście musi być gdzieś tu. Tu jest jeden potwór, na razie go nie dotykam, żeby mnie nie zaatakował. Dobra, gdzie jest wyjście? Poczekajcie, najpierw znajdziemy wyjście z tego tunelu, żeby już ogólnie to ogarnąć. Poczekajcie, tędy jakoś, tędy, tutaj, okej, tędy przejść można, o, tutaj, o, tu, tędy, tędy jesteśmy, haha, tutaj co, skrzynia? Ej, zobaczcie, jaką skrzynię dostałem, z jaką bronią, teraz to na łatwiźnie pokonam te potwory, dawaj te potwory. Gdzie jest pierwszy? Tutaj? Proszę bardzo! Jehehe. Pierwszy pokonany. Czekajcie, bo chyba tu gdzieś wypadł kluczyk. Poczekajcie, gdzieś tu wypadł kluczyk. Widziałem, jak wypadł kluczyk z niego. Halo, dawać mój kluczyk. Halo, halo. Dawać kluczyk! O, jest kluczyk. Haha, mam pierwszy kluczyk do pierwszych drzwi, widzowie. Dobra, lecimy dalej do następnego ziomeczka. Zaraz zobaczymy, jak oni będą się bić ze mną, jak ja je rozwalę wszystkie. Haha. Tutaj, jaki straszny! Przepraszam. A, odwrócił się, o masz! Tak jest! I wyleciał kluczyk. Mamy dwa kluczyki, więc został jeszcze jeden ziomeczek. Tutaj o, mamy go. Normalnie po lewej stronie, więc idę sobie teraz do niego. Tędy labiryntem, sobie do przodu, dobra. I mamy dwie mumie! A, macie! Ej, jakie one mocne są! O, dobra. Jest, pokonałem je. Gdzie jest ten kluczyk? Halo, kluczyk. Mam kluczyk? Nie mam kluczyka. O, tu jest kluczyk. Dobra, mam kluczyk. Mam trzy kluczyki, trzy drzwi, więc możemy sobie wziąć i otworzyć drzwiczki i przejść dalej. Więc przechodzimy sobie teraz tędy. Tutaj, dobra. Tędy tu. Okej, tylko że ja, żebym nie zapomniał normalnie drogi.
Powrotnej. Dobra, tędy przejdziemy, tędy, dobra, okej. I idziemy tutaj i mamy tak, 1, 2 i mamy ostatnie 3. Dobra, wow, wow, wow. I tutaj znowu są jakieś potwory, ale nie ma problemu dla mnie z bronią! Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie ma zielonego problemu. Patrzcie tu. Uuu, tak jest. O, easy. Znajdź skrzynkę z kluczem. Ej, jeszcze jeden został. O masz, o masz, o masz. Dobra, pokonałem go. Znajdź skrzynkę z kluczem, ale to jest pod wodą. O, tam jest Bloop! O nie, widzowie, musimy wejść tam i pokonać Bloopa. O, idziemy do niego, widzowie, płynę, żeby pokonać Bloopa. Bloop, jestem tutaj. Jedz moje kule! A masz, Bloop. O nie, mieczyka teraz, mieczyka, mieczyka. Brzuszek, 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 brzuszek. Proszę bardzo, proszę bardzo, Bloop. Nie ma, nie ma. Nie pokonasz mnie, Bloop. Nie ma, pokonasz mnie, jestem niepowstrzymany. O, jaką ma wielką paszczę! A goni mnie, widzowie, zobaczcie! Dobra, i teraz broni! A masz! Jedz moje kule! O, skończyło się, dobra, miecza. Z mieczyka teraz! A, ugryzł mnie, ugryzł mnie! A masz, a masz, a masz, z mieczyka w brzuch teraz, a masz, a masz, a masz, a masz. Dobra, teraz troszeczkę walniemy go mocniej. Pach, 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 dobra. I teraz ostateczny cios! Padaj! Uhuhu! Pokonaliśmy go! Ej, powietrze, powietrze mi się kończy, widzowie, a tam jest... Tu jest skrzynia, tu jest skrzynia, tu jest skrzynia, szybko otwieraj tą skrzynię, kluczyk mam, szybko, trzeba biec! Zaraz mi się skończy powietrze, dobra, mam i jestem, uhuhu. Tak jest, a tu jest wyjście, widzowie, lecimy do Smileslowa szybko. A, jestem smileslow, pokonałem wszystkie twoje potwory z tych dziur. Jesteś bezpieczny, nie martw się, wszystko jest ogarnięte.
Tak, udało ci się, Niko. Jesteś najlepszy.
Tak, ja też się cieszę, smileslow, więc nie ma się czego martwić, ja to sobie mogę wyrzucić już, mi to nie będzie potrzebne. Dobra, proszę bardzo. O, jesteśmy wszyscy zadowoleni, widzowie. Jeżeli wam się podobało, to wpadajcie na smileslow.pl, kupcie sobie jakąś koszuleczkę z moją normalnie twarzą i zostawcie lajka, zostawcie subika i napiszcie w komentarzu, jaki potwór był najstraszniejszy. Nara!